Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch, a to jest kolejny odcinek Paydowych nowinek. Tym razem będzie to bardzo szybki odcinek, bardzo krótki odcinek i w ogóle piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym takie odcinki w ogóle wrzucał, czy, czy, czy jednak olać to, bo, bo w sumie dzisiaj to tylko takie parę, parę takich informacji, powiedzmy mało znaczących, nie? Ale dobra, przejdźmy, przejdźmy do rzeczy, ponieważ na kanale Overkill Software tu <laughs> pojawił się ostatnio Developer Update dwa, na którym tutaj Almir i Elizabeth z Overkilla tam mówią jakieś rzeczy, nie? Ogólnie nie będę tego całego puszczał, dam link w opisie, więc będziecie mogli sobie to obejrzeć. Ogólnie tak, z takich informacji sobie tu wynotowałem, żeby to szybciej poszło. Kilka informacji. Pierwsza jest taka, że community na Steamie Paydayowe osiągnęło już siedem milionów członków, co można sobie wejść tam i zobaczyć, nawet więcej już. Więc fajnie, więc jak ktoś pisze, że to jest Payday dwa to dead game, no to chyba się myli. <laughs> Nie? Dobrze, kolejna sprawa jest taka, że jest nowy C E O Starbreeze, czy tam pełniący obowiązki, tam nie, nie zrozumiałem dokładnie, ale ten, o, to jest ten ziomek. No, ogólnie, tak jak mówiłem, to będzie ten link w opisie do tego filmu. O, tak miałem zrobić. <laughs> No i tak, no i on tam coś opowiadał też, że pracują nad Paydayem trzy, ale jeszcze nie ma w zasadzie żadnej informacji i jak będą mogli powiedzieć, to powiedzą, więc no to taka gadka, nie? W sensie, no jedynie co wiadomo to, że pracują nad Paydayem trzy, no i tyle. No, ale najważniejsza informacja z tego odcinka, bo w sumie nie wiem, czy bym go nagrywał, gdyby, gdyby nie ta ostatnia informacja, czyli zapowiedź nowego heista i dokładnie sobie tu wynotowałem, druga minuta, czterdziesta trzecia sekunda. O, posłuchajmy. O, w ogóle cześć Almir. Cześć. <laughs> Lubimy wszyscy Almira. Almir jest fajnym człowiekiem. <laughs> Puszczę to, nie, niech Almir sam się wypowie.
As promised in our latest message from Overkill, more Payday is coming. The Overkill crew is hard at work making sure we deliver on that promise.
More Payday.
After the Silk Road campaign, the Payday Gang is going to head stateside again.
Oh yeah?
And they're going to San Francisco.
San Francisco, that's a first for the Payday Gang, right?
It sure is.
Mm.
No, więc jak mogliście usłyszeć, e, będzie za, za jakiś czas, pytanie kiedy, e, będzie nowy heist w San Francisco i można tutaj przytoczyć, że tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. <laughs> Ale ja, ja. Stawcie łapkę w górę za to, bo naprawdę, e, no, e, aż, aż muszę popić, aż muszę, aż muszę popić te, tego suchara. <laughs> Naprawdę, nie no, za takiego suchara to łapkę w górę już musicie zostawić. <laughs> No i to, to chyba na tyle w tym odcinku. Taki krótki, szybki. E, kilka minut. E, no i co najważniejsze, będzie napad San Francisco, jeszcze nie było e, w tym mieście żadnego heista i będzie. I ogólnie e, to będzie jakby no, dalsza ścieżka fabularna, więc w sumie to mnie najbardziej ciekawi, co będzie, co będzie się działo w tych napadach, tak oprócz tego, że sobie napadniemy na jakieś miejsce, nie, bo to jest jasna sprawa. Nie, że yy, tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to legowisko będzie stał mój bank, który obrobimy może. <laughs> Tak, kolejny suchar, o ludzie. No i dobra, więc yy, najbardziej mnie ciekawi właśnie, na czym będzie polegała fabuła dalsza, bo w dwa tysiące dwudziestym roku był Silk Road, czyli ten meksykański tam szlak, misję w Meksyku, a teraz wracamy do Stanów Zjednoczonych i no zobaczymy. Mam nadzieję, że się postarają i będzie to fajnie zrobione. Dobra, ja więcej nie przedłużam. Taki kilkuminutowy odcinek, szybki, do, do nie wiem do czego. Do kawki, o, możecie sobie odpalić czy coś. No dobra, a ja się już z wami żegnam i... I co? A, właśnie! I jutro pojawi się odcinek z Bladim, bo w końcu już postanowiłem, że wrzucę, to tak, mam kilka odcinków na dysku nagranych, których jeszcze nie wrzuciłem, więc jutro się pojawi odcinek z Bladim. Tak, tak postanowiłem i tak będzie, więc do zobaczenia na jakimś kolejnym live i na odcinkach. Pa, pa!